Cześć, witajcie kochani na kanale Szmer Łagodnego Powiewu. Spotykamy się na kolejną środę i to jest środa już, hmm, czy na kolejną środę, żeby spotkać się i ze Słowem Bożym na środę trzeciego kwietnia i to jest w oktawie wielkanocnej. I, i z góry <laughs> uprzedzam, że nagrywam ten filmik, ten, to moje nagranie wcześniej, gdyż nie mogę, nie mogę tuż przed, przed środą, we wtorek. Ale rzeczywiście to było bardzo pomocne, że podczas Triduum, właśnie przed tymi świętami, w trakcie tych świąt jeszcze mogłam się, już się mogłam spotkać ze Zmartwychwstałym. Także cieszę się, że mogę się z Wami podzielić też moimi, moimi refleksjami. <clears throat> I zacznijmy modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Jezu Chryste, zmartwychwstały. Jezu Chryste, najpierw umęczony za nas, dla nas i zmartwychwstały. Proszę, Ty sam nam wyjaśnij Pisma w naszej drodze życia. Przyjdź, Duchu Święty, pomóż nas, na, nam otworzyć się na to Słowo. Otwórz nasze oczy i serca, aby nie były na uwięzi, ale żeby Ciebie poznały. Amen. Na środę trzeciego kwietnia jest przewidziana Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, wersety od trzynastego do trzydziestego piątego. Piękny fragment. Posłuchajmy. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy ten dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi.
Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedyny z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że właśnie On miał wyzwolić Izraela. Teraz zaś po tym wszystkim, dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniali, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiedziały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali. A on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu.
I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych jedenastu i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiedzieli, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto Słowo Boże, to Słowo Pańskie. Hmm. E, kochani, ogromny, ogromnie piękny, <laughs> też bardzo bogaty fragment. A ja chcę się z wami podzielić takim może drobnym szczegółem, który bardzo właśnie tak mnie poruszył. Mianowicie tym fragmentem, jak uczniowie, to mnie bardzo dotknęło, jak uczniowie powiedzieli do siebie: czy serce w nas nie pałało, jak rozmawia, jak rozmawiał z nami, pisma nam wyjaśniał. I no właśnie, i idąc, podążając tym, tymi pytaniami, to co Bóg mówi o sobie. Dla mnie Bóg mówi w tym fragmencie, to jest to, że On jest tym, który żyje i który sprawia, że moje serce żyje, że właśnie moje serce pała, moje serce się porusza, jest poruszone, jest ożywione. I właśnie kiedy, gdy rozmawia z Nim, czyta też Słowo Boże, gdy jest blisko Boga, jakby tak obecność Boża budziła, budziła moje serce, nasze serce do życia. Jakoś to jestem bardzo tym poruszona też postawą właśnie, co Bóg mówi o sobie, że On jest dawcą życia, On ożywia serca, ożywia nas do działania, wyrywa, wyrywa mówi do mnie, że właśnie wyrywa mnie z mojego smutku, z jakiegoś marazmu i prowadzi do życia właśnie dla mnie. On jest dawcą życia. No jakoś tak <laughs> właśnie moje serce pała, bo tak bardzo właśnie tego pragnę, że moje serce tak kwiecie, tak się po prostu jak ptak, tak się wyrwało.
I tak, takie było radosne i wolne. I właśnie co czytam z tego fragmentu, to to, że On, Jego obecność, Jego słowo to, to czyni. To czyni. Czy nawet zauważam to, czy nie, bo nawet uczniowie nie, niby to czuli, ale nie byli świadomi. Dopiero później sobie uświadomili właśnie, że jak się zwracam do Niego, to moje serce żyje. No i to jest też, co Bóg mówi o mnie, do, do mnie, że żebym się do Niego właśnie zwracała, żebym była przy Nim, przy Jego słowie, starała się tak jak mogę zgłębiać je, żeby przebywać z Bogiem tak jak potrafię, rozmawiać z Nim. Zachęca mnie do tego. I co Bóg mówi o mnie? To to w tym fragmencie, że On, On mnie bardzo szanuje. On, niesamowite jest to dla mnie, że Jezus nie przyszedł, e, jakoś przyszedł w takim pokoju do tych uczniów, tak jak, e, tak, no, no niesamowicie, jakby mm, z taką ciekawością, z takim pytaniem, no co się stało, żeby mogli się wypowiedzieć, że żeby co przeżywają, żeby wylał się ich smutek, ich rozczarowanie, bo a myśmy się spodziewali, to jest taki rodzaj rozczarowania. I kiedy oni to wypowiedzieli, to on wtedy właśnie powiedział o sobie, o nierozumni. Jak nieskore są wasze serca do, do wierzenia. No to jest właśnie prawda o mnie też, że ja gdzieś <clears throat> sobie własne, w swoim własnym świecie żyję, w swoim własnym wyobrażeniu, a Pan Bóg mnie tak traktuje z, z, z szacunkiem, że jest na moim poziomie, że mi się objawia na moim poziomie i On chce być ze mną, chce ze mną przejść tą drogę o mnie, że jestem dla Niego ważna, że On się trudzi dla mnie i że we mnie właśnie chce też ożywiać to serce i chce prostować moje ścieżki, żebym bardziej rozumiała, bardziej wierzyła.
I że On to uczyni. Właśnie, żebym Go zaprosiła do mojej drogi. I że On mnie właśnie to przyjmuje taką, jaką jestem, w takim stanie, jakim jestem. To, to słyszę, co Bóg mówi o mnie. Przyjmuję Cię taka, jaka jesteś, w tym stanie zrozumienia, pojmowania, jaka jesteś i chcę z Tobą iść i pomóc Ci zrozumieć bardziej, głębiej, żeby Twoje serce pałało. Kochani, to pomódlmy się też. Panie Boże, ja Ci dziękuję za Twoje słowo, za tę refleksję dla mnie, za każdego słuchającego tego. I proszę Cię, niech to Twoje słowo, te refleksje, proszę Cię, Duchu Święty, abyś osadził mocno w moim sercu, aby były moją skałą, moją radością, aby, no właśnie, pogłębiało moją relację i zrozumienie Boga. Amen. Kochani, to, to tyle z mojej strony. Cieszę się, że jesteście i pięknego świętowania. Niech ta radość zmartwychwstania przenika wszystkie nasze części życia, nasze całe życie. Amen. Dajcie przytulasy i do usłyszenia.